Siemaneczko, siemaneczko na moim kanale dzisiaj. Dzisiaj, widzowie, pokażę wam jeden taki szybki poradnik, jak szybko uzbierać pieniądze zamiast Happy Moda. Także po prostu trzeba mieć dużo do tego cierpliwości, to pokażę, widzowie, gdzie to jest. No i tutaj jest coś takiego. No i po prostu trzeba poczekać, aż auto przejdzie. No i wtedy będzie napisane plus 50. To wam pokażę coś takiego na szybko. No jest na przykład plus 50. No i to jest taki, no i po pierwsze trzeba poczekać i być cierpliwym, że uzbierać dużo pieniędzy. No, no to taki dzisiejszy poradnik macie, jeżeli chcecie więcej takich poradników różnych, to po prostu dawajcie lajki, łapki w górę, to będę wiedział, że mam nagrywać poradniki w takim tego typu. No to nara.